A tam jest stadion, tu precle, tradycyjne bawarskie precle. A tam widzimy puste jeszcze trybuny Allianz Arena. A tu jest moja ekipa.
Dobra, to proszę dać na razie tak jak pani prosi.
Przepraszam. Muszę stanąć tyłem do światła. O, to jest właśnie moja ekipa Eurosportu 2.
Czekaj, to już pan przyniesie Paulana. Pan przyniesie Paulanera, to zaraz
Darek Wołowski, Interia, Tomek Gorazdowski, trzeci program Polskiego Radia, Michał Szatkowski, Gazeta Wyborcza. Tutaj tradycyjny Paulaner. Za czyje zdrowie, powiedz, wypijesz tego Paulanera? I kto wygra dzisiejszy mecz?
wypiję za zdrowie trzech Polaków, ale ponieważ jestem pesymistą z natury, to myślę, że wygra ta drużyna, która dzisiaj wystawi mniej Polaków.
No, oby się nie sprawdziło.
Mam nadzieję.
Radku, ponieważ ja już vloguję, to powiedz mi, jaki będzie wynik meczu? Co przewidujesz w tym spotkaniu?
To są trudne pytania. No, obstawiam, że 2-1 dla Borussii. Po jednym golu Lewandowskiego.
Że tym zwycięskim na 2-1.
Tak, w 89 minucie.
To byłby fantastyczny scenariusz. Czyli jesteś skrajnym optymistą w przeciwieństwie do Darka, który prorokuje, że wygra drużyna, która wystawi mniej Polaków.
<laughs> Nie, optymiści żyją dłużej, w związku z tym zakładam, że wygra Borussia.
Przewidywania?
3-2 dla Bayernu. Bayern musi gonić Borussię, żeby było ciekawiej. No i dwa gole Polaków. Kuby, który wejdzie pod koniec, i Roberta, który zagra od początku.
Oby wszedł, oby ta kontuzja nie była groźna. Tomku, jeszcze ciebie poproszę o proroctwo. Jak będzie w dzisiejszym meczu? Padną jakieś bramki?
3-0 będzie.
Ale w którą stronę?
3-0 dla gospodarzy.
Aha, 3-0. No to widzę, że
Niestety. Niestety. Jestem realistą.
choć piękne to będzie dla rywalizacji w Bundeslidze.
Otóż to, otóż to.
No dobrze, to jeszcze tylko rzut oka. O, tutaj przy okazji malutki sklepik. Co kupujesz? Szalik?
To ktoś mnie poprosił, żebym się przyjrzał. Podoba ci się ten?
Nissan. Taki mało bawarski.
Właśnie bawarski.
To fajne są te czapeczki.
Które?
Takie właśnie nie baseballówki, tylko takie.
Obawiam się, że jest kaczuszka.
Tak,
Zapewne
No, wszystko nagrywam.
Entschuldigung, welche Spieler von Bayern verkauft am meisten T-Shirts? Wer ist der populärste? Robben und Müller. Mhm. Dankeschön. Zapytałem, który zawodnik Bawarczyków sprzedaje najwięcej koszulek. No jak usłyszeliśmy, Arjen Robben i Thomas Müller, czemu się nie ma co dziwić. Tyle na razie z Allianz Arena.